Sześć ofert wpłynęło na przetarg na wznowienie prac na moście Tczewskim. Rozstrzał cenowy był spory, od dwudziestu siedmiu milionów do czterdziestu pięciu milionów złotych. Wszystkie oferty mieszczą się w cenie.
Otwarcie ofert nastąpiło w terminie, czyli dwudziestego drugiego kwietnia. Wpłynęło sześć ofert, z tego najniższa kwota to jest niecałe dwadzieścia sześć milionów złotych, najwyższa to jest czterdzieści pięć milionów z plusem. I z tych sześciu ofert teraz będzie przeprowadzana weryfikacja dokumentów, czy wszystko jest zgodne z prawem, z zamówień publicznych. I jeżeli nie będzie odwołań, to podpisanie tej umowy będzie w miarę, w miarę szybko. Natomiast jak wiemy, w takich przypadkach często są jeszcze dodatkowe zapytania, jakieś próby negowania tego, co napisali ci z najtańszymi ofertami. Także maksymalny okres to jest, tak podejrzewamy, okres trzech miesięcy, czyli sierpień byłby takim ostatecznym terminem na podpisanie tej umowy. Przypomnę, że to są środki z Polskiego Ładu i tutaj to, co jest zapisane w projekcie, może być tylko finansowane. Nie ma przechodzenia tych środków na jakieś inne dodatkowe zadania. To mogą być zadania, które wynikną w trakcie prac. To o kwotę dziesięć, do dziesięciu procent, piętnastu procent można by zwiększyć to finansowanie. Natomiast nie możemy tutaj wprowadzać jakichś nowych dodatkowych zadań. Natomiast w tych środkach jest wszystko to, co byłoby zakończone w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Przypomnę o zatrzymaniu tej inwestycji przez ówczesnego konserwatora zabytków, pana Strzoka, i to są te zadania, czyli dokończenie rozbiórki przęsła S T B, to jest dla nas najważniejsze ze względu na bezpieczeństwo. Następnie rozbiórka i odbudowa filara w nurcie rzeki Wisły i przypomnę, że mamy okładziny kamienne na przyczółek od strony Tczewa i być może jeszcze na właśnie filar w nurcie rzeki i te okładziny również będą wkomponowane. Jakieś prace kosmetyczne, odwodnienia od strony przyczółka, od strony zachodniej. To jest, to jest praktycznie wszystko, co się w tym przetargu zawierało.
Starostwo dysponowało na ten cel promesą z Polskiego Ładu na ponad sześćdziesiąt milionów złotych. Różnica wróci do budżetu państwa, jednak jeśli pojawią się jakieś drobne dodatkowe prace, co przy tak dużym zadaniu jest wielce prawdopodobne, zostaną pokryte środkami z Polskiego Ładu. Zgodnie ze specyfikacją prace mają potrwać dziesięć miesięcy i stanowią dokończenie robót przerwanych w dwa tysiące dziewiętnastym roku przez poprzedniego konserwatora zabytków.